Ugh. Kurde, a tak se zjechałem gardło dzisiaj nieważne. Raz, raz. Yeah.
Dziś uważam, że ta młodzież to nadzieja, no a starzy flagę plamią się, jak ona będę spierać, ej. Ktoś mi mówi, głosu nie masz, ale co mnie to obchodzi, skoro ma go me sumienie, więc
Gwoździe, co z łap mych to złap i na trumnę też odłóż mi, błagam. Sprzątam bałagan, a życie mi ciągle pod nogi dokłada.
Ej, ej. Nie ma złego, co nie wbije się do głowy, damn. Chcesz pomagać, no to pomóż, ale sobie pierw. Świat się zmienia, kiedy zacznie się od siebie. Wiem, że jeszcze będzie lepiej, nie wiem kiedy, ale wierzę i cenię twe cele w ciele. Masz wiele odwagi, wiele, a cwele ich ceregiele to po to, by mieli szelesta. Siła jest w nas, czasu mamy tyle, ile życie nam da. Flow.
Raz, raz. Yeah.
Dziś uważam, że ta młodzież to nadzieja, no a starzy flagę plamią się, jak ona będę spierać, ej. Ktoś mi mówi, głosu nie masz, ale co mnie to obchodzi, skoro ma go me sumienie, więc
Gwoździe, co z łap mych to złap i na trumnę też odłóż mi, błagam. Sprzątam bałagan, a życie mi ciągle pod nogi dokłada.
Ej, ej. Nie ma złego, co nie wbije się do głowy, damn. Chcesz pomagać, no to pomóż, ale sobie pierw. Świat się zmienia, kiedy zacznie się od siebie. Wiem, że jeszcze będzie lepiej, nie wiem kiedy, ale wierzę i cenię twe cele w ciele. Masz wiele odwagi, wiele, a cwele ich ceregiele to po to, by mieli szelesta. Siła jest w nas, czasu mamy tyle, ile życie nam da. Flow.